Dobra, tynk przeskrobałem, zagruntowałem sobie. Niech sobie stygnie. Grunt. Yy. Powklejałem sobie siatkę na te moje łączenia. Oczywiście na klej elastyczny. Siata wklejona. Później pójdzie na to, mówię. Przeciągnę to raz rodbandem, żeby to wyłagodzić na szerokiej pacy. Te moje łączenia. Dwa razy gładź. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że mi się tam pęknięcie nie pojawi. Raz, że jest tymi prętami zezbrojone, dwa, że poszła siata na zbrojenie, więc jest amen w pacierzu. Mam zamiar się wziąć za wkuwanie zestawów podtynkowych, bo kupiłem sobie w fajnej cenie zestaw podtynkowy, umywalkowy i wannowy. Jeszcze poluję na prysznicowy, ale cały czas na niego poluję, bo w bardzo śmiesznej cenie, że tak powiem, kupiłem te zestawy podtynkowe, jeżeli chodzi o y, łazienkę i, i poluję na wannowy. A nie jest to żadną tajemnicą, że jest to brane z outletu, są to wystawówki. Yy, są to elementy powystawowe, które były na wystawie. Zmieniali, wiecie, wystawkę i to, co było na wystawce, idzie wek, a wystawiają nowe i to nie ma żadnych, że tak powiem, żadnych uszkodzeń nie ma na tych pudełkach, ani na, na yy, o, kurczę, gubię język. Nie ma żadnych uszkodzeń na tych elementach, które były na wystawce, czyli ja poszedłem w białe, bo mam biały odpływ liniowy, idę w białe zestawy, jeżeli chodzi o wanna, umywalka i prysznic. I mówię, nie ma żadnych uszkodzeń, nie ma nic, żadnych zadrapań. No nie ma w ogóle wady na tym, tak? A było to połowę ceny, jak nie, jak nie sześćdziesiąt procent taniej niż cena wyjściowa. Powiem szczerze, za dwie baterie dałem tyle, podtynkowe, zaznaczam, co bym dał za jedną baterię w miarę dobrą, mówię w miarę dobrą, nie mówię jakiejś wysokiej marki, w miarę dobrą umywalkową. Także myślę, że cena była taka śmieszna, że wstyd było nie wziąć. Także montuję sobie te, te, o, te, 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 jak to się nazywa? Kufry, nie wiem, pudełka. Yy, ten od umywalki jest większy praktycznie dwa razy niż ten od wanny. <laughs> Nie wiem czym to, dlaczego to jest takie duże, dlaczego to ma taką dużą odległość między otwieraniem a wylewką, a przy wannie jest to o wiele mniejsze. No ale tak jest. Także żeby to wkuć, to muszę sobie ponacinać pustak, no bo widzicie, że to w miarę głęboko wchodzi. Wiadomo, że tu mam tą do ucięcia, także minimalnie mogę obsadzić to tyle, bo dojdzie płytka, albo mogę nawet to wypuścić i dojdzie płytka, ale co by nie było, ściana dwunastka, a to prawie na sześć centymetrów czy siedem trzeba dziurę wypierdzielić. Także biorę się zaraz za to i będę sobie obsadzał te podtynkowe zestawy.
Jestem ciekaw, ilu z was czekało, że tylko wjadę sobie w przewód. <laughs> Zaraz idę po młota, go podkuję. Ktoś się mnie z was pytał pod jednym z filmów do bruzdowania, do szlifierki, jaką osłonę kupić, czy to chyba o to się ktoś pytał. Tak więc mówię, te osłony są na ale drogo, takie przezroczyste, one nie są tanie, bo znaczy nie są tanie, chciałem powiedzieć, nie są drogie, bo ona kosztuje coś około siedemdziesiąt złotych chyba. I spokojnie można tym bruzdować, bo jedziecie na dwa razy. Macie też w zestawie do tej obudowy taką cienką podkładkę, jak od szlifierki, tylko ona jest cieńsza, że możecie sobie założyć wtedy dwie tarcze obok siebie, jeżeli wam pozwoli oczywiście długość tego trzpienia od szlifierki. I możecie bruzdować dwoma tarczami na raz. Już tak robiłem yy, przy jednej szlifierce, bo był dłuższy ten trzpień, gdzie pozwoliło to za założenie jednej tarczy, tej podkładki i jeszcze jednej tarczy i zakręcenie, i to wszystko banglało, ale to, to trzeba na to brać poprawkę i trzeba uważać, żebyście mieli tutaj tyle gwintu, żeby wam się to wszystko skręciło, bo głowę macie jedną. A jak nie, no to mówię, raz przy razie pojechać w jedną stronę, później pojechać w drugą stronę szlifierką i macie wybruzdowane na jakieś przy sto dwudziestce piątce chyba na jakieś trzy centymetry wchodzi? Tarcza sto dwadzieścia pięć? Tak. No ona już jest zużyta, więc trzy centymetry, trzy z groszem wam wejdzie. Pod przewody wystarczająco, więcej nie trzeba. I takim czymś możecie swobodnie sobie pod kable bruzdować. No chyba że ktoś nie chce dwa razy jeździć po jednym torze, więc kupić bruzdownicę i bruzdownicą. Najtańszą bruzdownicę kupić i was to taniej wyniesie, jak sobie sami kupicie bruzdownicę i wybruzdujecie pod kable, niż jakbyście elektryka wzięli, no. Także takie moje, moje zdanie. Idę po młota. Kurczę, musiałem wyjść na górę po peksa. Yy, zobaczcie, od razu mucha wpadła. Nie wiem, czy ją widzicie.
Dwie. Tu już się rusza następna. Dopiero wypadły i już się, już ożywają, bo jest ciepło. Ale kurde, będę musiał coś zrobić z tą górą, no bo widzicie, tylko otworzone jest, ile rodzynek leży. Tylko wyłaz otworzyłem, od razu rodzynka na rodzynce. I to będzie, i ten problem będzie zawsze, bo mam wyłaz zaraz nad oknem. Yy, znaczy wyłaz na poddasze mam nad wyłazem nad, na dach i te muchy, które się tam w oknie zbierają, spadają bezpośrednio na to. I tu będzie zawsze pełno much. Jak będę otwierał, to zawsze będzie, zawsze będzie taki wysyp rodzynek, kurde. Niektórzy z Was też się zajmują remontami, tak jak ja. I czy zauważyliście, że producenci zestawów podtynkowych, ogólnie takich przyłączy hydraulicznych, nie myślą o monterach? Absolutnie nie mają na uwadze montera, mo-, monterów. Yy, zakładacie tutaj kolanko. No wiadomo, że można by było zrobić proste, no ale jeżeli robicie przyłącze umywalkowe, to raczej z wodą zawsze idziecie w dół. Nie idziecie wodą w tamtą stronę. Także nie zakładacie tu prostego przyłącza, prostego, prostej redukcji, tylko kątową. I teraz jak założycie kątową redukcję, żeby to właśnie szło tak w tą stronę i woda w dół, no to mając nawet takie wąskie szczęki, które mają wąski przód, no nie założycie ich, bo wam nie pozwoli ten uchwyt. I to jest bardzo często tak w tych podtynkowych zestawach, że musicie na przykład najpierw zagnieść i ewentualnie później dokręcić obrót, ale nieraz nie macie takiej możliwości, żeby sobie wstawić z kawałkami rurek, bo idziecie od razu z podłogi całą rurką na przykład. No to nie możecie tu już obrotu wykonać yy, i tak dalej. I nie macie jak założyć szczęk, żeby zacisnąć. I, i zaczyna się wtedy kombinowanie. Wiadomo, to, to, to ja sobie odetnę, bo mi ten uchwyt nie jest do niczego potrzebny. Ja tego nie będę przykręcał do ściany, bo ja to obsadzę na klinach i opianuję i później towarem obrzucę. Ale chodzi o samo takie podejście, nie? Że oni nie myślą o tym, że wy nie macie gdzie szczęk założyć. Poza tym myślę, że tu żadne szczęki by nie podeszły, bo widzicie, że ja to nawet troszkę przeciągnąłem w tą stronę, żeby odjechać od tego ucha, bo jakbym zrobił w kącie prostym, no to tu by było może pół centymetra przerwy. Jakie, jakie szczęki tu wejdą, żeby to zacisnąć? Żadne. Także no nie myślą nijak o tym, jak to będzie podłączane. Nawet zobaczcie, że tu już szczęka jest na zero. Tu już szczęka się mieści tylko, tylko, żeby dojść do, do końcówki i ją zacisnąć. Już zagniatarki te takie typowe po czterysta złotych, co są po pięćset, yy, na ale drogo, one mają tutaj grubą, grubą końcówkę i już byście tutaj nie podeszli. Właśnie, żeby zagnieść w tym miejscu, bo by wam się nie zmieściła nawet tu. Czyli najpierw by trzeba było sobie zagnieść, wkręcić razem z rurką, no tu jest akurat możliwość, tak? No ale jak nie macie możliwości, to jest dupa. Dobra, obsadzam to. <clears throat> Później tu idę kolankami. Tam dwa kolanka i mam przyłącze zrobione.
Bardzo ważna kolejność jest w takich zagniataniach, w takich wnękach, jak się robi, bo tutaj na razie jeszcze nie zagniotłem, choćbym już mógł zagnieść y, trójnik, ale pierwsze zagniatam kolanko tu na tej rurce z długą rurką, dopiero tą długą rurką z tym kolankiem zakładam na tą rurkę i dopiero to zagniatam razem, bo później bym miał ciężko tutaj, wiecie, wyciągnąć to i zagniatać, bym musiał krzywić rurki, a tak to już mam wszystko na prosto ustawione. I na koniec, jak tu mogę sobie wycofać z tą długą rurką, zagniatam tą długą, tu, która będzie do mieszacza tego u góry i mogę tutaj, że tak powiem, zachlapać towarem do pewnego momentu rurki. Najgorsze jest tylko to, że ja tu cały czas wody nie mam, ja to wszystko robię na czuja i liczę, że będzie wszędzie dobrze. Jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, tfu, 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 odpukać w niemalowane. Jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, żeby mi gdzieś ciekło na złączce zagniatanej. Nigdy. I oby to się nie, nie zdarzyło u mnie pierwszy raz. Bo mówię, tej wody nie mam, nie mam jak sprawdzić tego pod ciśnieniem, więc podłączam wszystko, ale teraz zostawiać to i nie gipsować, i wiecie, nie, nie smarować. No tak nie bardzo, bo będę siatkę ciągnął, to od razu bym całością siatkę pociągnął, a nie zostawiał takie kawałki. Chociaż pod płytkami później mogę dosiatkować, nie wiem jeszcze, zobaczę. Albo dzwonię w końcu do gościa i niech się spręża z tym podłączaniem tej wody, bo powiedzieli, że mi podłączą, a cały czas jak lekko kropi, to nie mogą, a to to, bo gdzieś robią, a to coś innego i kurde, gość mnie tak zbywa cały czas z tą wodą, a ja znowu też nie naciskam, tak? Ale w końcu chyba muszę nacisnąć, bo, bo to za długo trwa już. Kilka tygodni już to trwa. Dobre kilka tygodni. Dobra, kolanko. Kolanko. Duży przekrój ma kolanko, także ciśnienie będzie ładne. Zagniatam sobie na małej. O, obrączka spadła. Może sobie obsadzę w końcu ten odpływ liniowy też i zaleję. Tak ta dziura tutaj sterczy i czeka nie wiadomo na co. Tak to już by był odpływ zalany. Okleiłbym go i posadzka gotowa. A tak to z tą dziurą cały czas walczę. Dobra, długi kawałek i później dopiero to wciskam w ten trójniczek.